W tym roku mamy szczególną okazję świętować, ponieważ tradycje flisackie zostały wpisane na reprezentatywną listę niematerialnego dziedzictwa ludzkości UNESCO. To jest bardzo ważna sprawa, ponieważ dotyczy to właściwie historii Polski i my chcemy to przypominać. W związku z tym będzie dużo flisaków, również flisaków na ulicach. Mamy dzisiaj paradę między innymi flisacką. Wszyscy wiedzą, że mamy rzekę Wisłę, ale ta rzeka Wisła teraz dopiero pokazuje, co potrafi. Ona się naprawdę rodzi na naszych oczach. Przedtem było takie odwrócenie od Wisły tyłem, tak? Że brudna, że niebezpieczna i tak dalej. To wszystko naprawdę się zmienia. A wpis na listę UNESCO przypomina, że właśnie to, co my tutaj robimy na festiwalu, czyli przypominamy tradycje flisackie w każdej miejscowości. W Toruniu to znajdujemy masę, bo tam w ogóle to jest mekka po prostu flisacka, tak? I też wystawa będzie poświęcona temu, jak połączyć Ulanów, który zdobywał teraz właśnie ten wpis na listę UNESCO, jeśli chodzi o flisactwo, z Toruniem, gdzie ci wszyscy flisacy z Ulanowa to tam przechodzili chrzest, dopiero w Toruniu, tak? Nie gdzie indziej. W związku z tym my pokazujemy to między innymi na tej wystawie. A w każdej miejscowości znajdujemy coś wiślanego, <laughs> no to jest po prostu oczywiste.
Tak więc na naszym stoisku reprezentujemy łódeczkę pychówkę, jest ona cały czas w pracy i zapraszamy bardzo serdecznie przyszłych rzemieślników, dzieciaki. No, kto chce spróbować, jak buduje się taką łódkę, mamy narzędzia, więc zapraszamy serdecznie. Takie warsztaty, tak jest. Łódka cały czas w budowie. Przez parę dni budujemy łódkę i być może jest szansa, że po całej tej operacji zwodujemy. Dużo pracy manualnej, dużo myślenia, ale praca w drewnie jest naprawdę sympatyczna. Drewno jest no, typowym takim budulcem do takich łódeczek. Nie?
Tutaj akurat mamy stoisko edukacyjne, na którym będzie można skosztować zupki rybnej przygotowanej przez nas oraz będzie można sobie utrzeć zioła, mieszanki ziołowe i zabrać sobie do domku. Przepisy mamy przygotowane, zioła zbierane są u nas w Dzikowie. Kulinarnie przede wszystkim ryby. Tak, dlatego też przygotowałyśmy zupkę rybną z warzywami, bo kiedyś flisacy gotowali właśnie tą zupę rybną z ryb, z łbów ryb i do tego dokładali warzywa, które przewozili na swoich łodziach.
Podoba nam, bardzo nam się podoba, jesteśmy z Rzeszowa, więc tym bardziej pierwszy raz na takim festiwalu Wisły. I cieszymy się, ponieważ mogliśmy wziąć udział w warsztatach. Dzieci wykonywały takie figurki. Co jeszcze? Jeszcze zapoznaliśmy się troszeczkę ze sztuką gotowania zupy rybnej. Więc no to dla mamy bardzo pożyteczne i potrzebne. <laughs> I smakowała nam zupa rybna, prawda?
Bardzo fajnie. Szkoda tylko, że tak krótko można było tym stateczkiem popływać.
No.
Można by było wykorzystać, żeby tak, wyczerpały się, no do 13 to trochę krótko, nie?
Wyczerpały się bilety. No się nie dziwię, bo za darmo to szybko poszło, nie?
Tak. Ale fajnie, bo skoro jesteśmy nad Wisłą, tak, także
Ale piękna sprawa. Słyszymy, kiedy będzie zakończenie w Bydgoszczy, więc... A my akurat stamtąd, więc jeszcze raz ich zobaczymy.
bardzo dobrze.
Nie, no to jest akurat...
Bardzo dobre, przynajmniej pokazuje dzieciom, które nie znają, i bo na co dzień takiego czegoś nie mamy.
Tak. Żałujemy, że nie mogliśmy wziąć wnuków, byśmy im pokazali.
Tak.
Na przykład tu opowiadałem jakimś młodym ludziom, jako młody chłopak pływałem tutaj parostatkiem do Ciechocinka, do Torunia, bocznokołowcem.